Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty, a dzisiaj kolejne wyzwanie w Blockade, Blockade trzy D, Blockade Classic, jak chcecie, tak to sobie nazywajcie. Witam też wszystkich oczywiście na kanale LeHogaty, zapraszam na kanał zwykły thehogaty. Oczywiście jeżeli odcinek wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzach pod filmem, oczywiście wpadnijcie też na Instagrama i fanpage'a. Serdecznie zapraszam, a dzisiaj wyzwanie od widza, gramy H K P S G jeden, czyli jeszcze tak naprawdę nie wiem czym, mam bardzo mało amunicji i jest to wyzwanie utrudnione, ponieważ jest to całkowicie stokowa broń i myślę, że każdą broń nową teraz, którą będę kupował, będę najpierw testował w trybie, wiecie, nieprzerobionym, a później w trybie przerobionym, żebyście znali różnicę po prostu w sile tych broni. I sam z tej broni jeszcze nie oddałem nawet jednego strzału, także to mnie giga zastanawia, jak ta broń w ogóle się będzie spisywać. Jeżeli mamy sześć ammo w magazynku, a razem mamy tych magazynków jeszcze trzy dodatkowe, wydaje mi się, że to będzie coś w rodzaju autokampy, ale z tego co już widzę, wolniejszej autokampy. Jeżeli chodzi o przeładowanie, nie jest źle, nie jest oczywiście to jakieś giga szybkie przeładowanie, ale nie jest też giga wolne. Gorsze są te strzały, że po jednym strzale mamy duży release do kolejnego. Musimy sobie sporo poczekać na kolejny strzał. Wydaje mi się, że ulepszenia w tej broni akuratnie zrobiłyby dużą różnicę i robotę. Dobra, kolejny odstrzelony chłop. Czekajcie, tu gość zaraz z miotaczem ognia przyjdzie, ja tak czuję, że chłop tu się może pojawić na naszej prostej, żeby próbować pomścić tak naprawdę siebie z poprzedniej rundy. Jeżeli chodzi o ammo, zostało nam szesnaście. Żeby zabić gościa, no trzeba oddać co najmniej dwa strzały. Jak mówiłem, to jest podstawowa broń bez ulepszeń, także z ulepszeniami <clears throat> jest szansa, że byłaby lepsza. Do tej pory testowaliśmy wszystkie bronie na ulepszeniach, ale tak jak powiedziałem, chciałbym tutaj porobić więcej tych testów w przyszłości, jeżeli chodzi o broń, więc przy okazji myślę, że dobrze byłoby też testować te bronie podwójnie. Raz właśnie z ulepszeniami, a raz bez, czy nawet na odwrót. Także okej, najpierw podstawowe fragi udało nam się tutaj y, zrobić. Goście są na górze kampiący, tylko jeżeli... Powiem wam tak, czuję się trochę w dupie z tą bronią, bo po pierwsze, nie możemy oddać szybko dwóch strzałów, czyli po pierwszym nietrafionym, ewentualnie trafionym nawet, ale nie zestrzelonym przeciwniku, musimy oddać do niego strzał numer dwa. W tym momencie możemy dostać albo z jednostrzałowca, z jakiegoś one hita, z one hit broń, broni, albo ewentualnie ktoś nam już poprawi serią z karabinu, ewentualnie z jakiejś drugiej snajperki, czy serią, czy drugim po prostu strzałem i no będzie, będzie trudne.
Ciekawi mnie też mega, ciekawi mnie aktualnie to, jak ta broń się będzie spisywać już na ulepszeniach. No w tym momencie ja wiem, że jestem mocno w plecy. Oprócz tego, że, że nawet nie wiem, skąd tutaj ktoś do mnie y, szczylał przed chwilą. Wydaje mi się, że tam na górze kampią goście przede wszystkim aktualnie. Skąd walą, ale no, no mogą teraz z każdej pozycji do mnie przywalić. Jestem na otwartym terenie, broni nie znam. Jest lekki problem. Wydaje mi się, że serwer też nie jest pełny, przez co, e, przez co tutaj gra na takich snajperów. Riki Tiki snipe. O, a że trzy strzały aż trzeba teraz oddać? Ja dupia, trzy. Czekajcie, dwa strzały w łeb wyrwał chłop i dopiero kask stracił. Najgorzej. No powiem tak, bez ulepszeń może być ciężko, ale to też o tym kiedyś wspominałem jeszcze na starym kanale, nagrywając Blockade'a, kiedy, no powiem tak, to jest ta nie, popularna opinia, ale niepopularna chyba dla twórcy, że kiedyś bez tych ulepszeń było fajniej, jeszcze szczególnie, że były zrobione poziomy, które musieliśmy posiadać naszej postaci, żeby korzystać z tych broni dodatkowych, nawet wiecie, płatnych. Bo teraz każdą broń płatną mogę kupić na pierwszym poziomie i z niej korzystać. Kiedyś no trzeba było na przykład mieć, nie wiem, dwudziesty poziom do korzystania z jakiegoś M G czterdzieści dwa Lady. I to miało jakiś sens. W tym momencie, no jak każdy może to kupić, no to to się zrobił mega pay to win po prostu giereczka. A jeszcze jak wprowadzili właśnie ten Armory dodatek i to, że trzeba ulepszać te bronie, żeby tak naprawdę one cokolwiek więcej zrobiły, no to to już za, zaważyło tutaj na tym, że gierka się mocno zepsuła pod tym względem. Kiedyś po prostu naprawdę, no wystarczyło, że, że śmigaliśmy. Nawet mogliśmy mieć gorszą broń, ale no nadrabialiśmy to skillem, po prostu, najzwyczajniej na świecie. W tym momencie z gorszą bronią po prostu jesteśmy już dużo, dużo słabsi. Tutaj broń ma teraz większą, większe znaczenie i dużo większą różnicę robi. Aktualnie, no chłopy są na pewno na górze, no bo nie ma tu innej pozycji, z której oni mogliby tak wyjąć. Próbuję nasłuchiwać, ale to chyba mój tak skacze cały czas tam. Ewentualnie chłopy gdzieś na górze se chodzą i trudno wyczuć przez to. Pierdutnę trochę z rakiety, może coś się stanie. Tu giną. Oni giną prawdopodobnie gdzieś z góry. Ewentualnie od... O nie. Se spadłem. Dobra, dostaliśmy jakiś może ten... <laughs> Dobra, wysadziliśmy gościa jednym strzałem. Ewidentnie, no oni muszą być na tej górze, no nie ma innej opcji. Ja bym chciał zobaczyć e, tych niebieskich po, po śmierci, jak... O, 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 czekajcie, ktoś niebieskich wybił. Na spółę mój gość z zielonymi chyba. Okej. No ja wiem, że ja go nie zabiję jednym strzałem i to jest ten problem, ludzie.
Nie, dwa strzały oddane. On jeden strzał zdodżował, nie wiem jak, szczerze powiedziawszy. Nie wiem jak on zdodżował jeden strzał, w sensie on skakał w tym momencie i tam była, był celownik. I on tego nie dostał, o dziwo. Jezu, jak to wolno strzela, szybko, no ja już szybciej z anakondy strzelę, powiem wam, nie, strasznie. Strasznie teraz się z tej broni źle strzela, bo no mówię, ani nie jest jeden strzał, ani nie można oddać szybko drugiego. To jest naprawdę straszne. Nawet nie wiecie, jako osoba przyzwyczajona do jakichś albo szybkostrzelnych broni, albo one hitów, nagle wchodzimy na taką broń i jest problem odczuwalny. Możliwe, że no tutaj must have to jest ulepszenie tych obrażeń. No wiadomo, jak gość jest bez kasku, to, to zabijemy go zapewne na strzała, ale to w tych czasach bez kasku biega w tej grze. Dobra, tego na dwa strzały się udało pierdyknąć. Dobra. Na szczęście bez hełmowcy jacyś się trafili. Także na nich tak naprawdę można trochę rekordów porobić. To jest prawie jak granie na słabszym Izakowym lobby w Afryce gdzieś albo w innym regionie. Dobra, ten wyrwał jednego strzała, zaraz się tu pojawi. To jest ten gość z hełmem i jest o tyle trudniej już. Wcześniej jej przeciwnik został z drużyny zie- zielonych. Dwa, trzy. Trzy na zestrzelenie tego gościa. Ja pierdziut, no nie mogę, nie mogę. Nie mogę, no nie mogę! No nie, ten granat jeszcze se poleciał. On nie trafił z jednostrzałowca, ale wiecie, ten chłop jak mnie trafi z e, tamtej snajpery, to jest po mnie od razu. No ja dwa, ewentualnie nawet trzy strzały muszę w głowę oddać, żeby takiego delikwenta zabić i to jest ewidentny problem dla mnie, ale no staramy się, staramy się jakoś to nadrobić, nie wiem, przykampić przy respie, żeby parę fragów zrobić. Mój cel, nie wiem, na tę mapę to jest dwadzieścia pięć fragów, ewentualnie trzydzieści. E, ja sobie za każdym razem mniej więcej później sprawdzam po, po nagrywkach, ile tam wyszło i w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków mam więcej tych fragów niż zakładałem, także dosłownie raz mi zabrakło chyba z jednego czy, czy, czy coś takiego. Ale zazwyczaj jest dużo więcej. Ostatnio też myślałem, że tam, nie wiem, trzydzieści, czterdzieści, a ja miałem chyba pięćdziesiąt parę do sześciu. Bodajże na tym Wintorezie ostatnio to bardzo dobry wynik wykręciłem. Lepszy niż mi się wydawało i to te śmierci przede wszystkim na koniec weszły chyba. No, tu będzie trudno. Jeszcze jakby mówię, jakby się serwer za, za, o nie, zapełnił, to było łatwiej trochę.
Kurde, no. Każdy one shot będzie po nas. Chłop z podstawowym jakimś M czternaście albo Garandem tutaj chodzi i nas y, zabija. Szczerze, trzeba będzie zrobić wyzwanie jakieś M czternaście albo coś takiego. Piszcie śmiało w komentarzach, jakie kolejne wyzwania chcielibyście widzieć na kanale z bronią. Te podstawowe bronie trzeba byłoby posprawdzać ewidentnie. Wydaje mi się, że z nimi mogłoby być ciekawie w tym momencie. Bardzo dawno nie korzystałem z tych podstawowych broni. Także może akuratnie wyniki by nas, by nam wyszły jakieś ciekawe, ewentualnie dziwne. Dobra. Easy fragi jakieś weszły. No ja też jestem easy fragiem dla gości z lepszą bronią aktualnie. Jeszcze, że te postaci się ruszały, wiecie, tak dobrze, płynnie, wszystko. One się nie poruszają. No, chłop, chłop pode mną idzie. Chłop centralnie pode mną poszedł. Dobra, hełmik. Dobra. No, powiem tak, dostał hitka z wyrzutni, także dzięki temu tak naprawdę... Dzięki temu tak naprawdę z po hitku spadł z tej broni. Staliśmy gdzieś w plecy? No chyba tak, ewidentnie gdzieś plecy były haratane. Wydaje mi się, że już mamy koło piętnastu do dwudziestu fragów. Mogę się oczywiście mylić, ale mam takie wrażenie, że jesteśmy już na dobrej drodze. I myślę, że te dwadzieścia pięć, jeżeli, no w sensie, jeżeli przysiedzimy gdzieś przy jakimś respie, to na pewno będzie łatwiej i szybciej. O, gość mnie, i tak inny mnie chyba ściągnął, to nie, chociaż czy to jest ten zielony, nie wiem, ale no, czy to był on, czy nie on, to tak naprawdę aż takiej różnicy mi w tym momencie nie robi, bo on i tak ma mnie na hitka. Dobra, dostał jednego hitka. Dobra, pokonaliśmy go. Dwa hitki, ale możliwe, że on już wcześniej coś wyrwał. Także to nie są takie dwa czyste hitki, po których zleciał. Dobra, idziemy. Gdzieś ty gościu uciekł. Gość bez hełmu tam gdzieś poleciał, ludzie. To był ten sam? Czy to był inny? Chłopu zdjąłem hełm, uciekł niby na dół, a zniknął.
Z góry gdzieś zaraz dostaniemy hitka pewnie. My musimy iść i do tych respów abuzować, żeby porobić fragi, szczerze powiedziawszy. No innej tutaj opcji na tą, na tę broń nie widzę. Jeżeli nie będziemy abuzować strzelania gdzieś po respach, to, to będzie problem nam zdobyć więcej fragów. No i przede wszystkim strzelanie gdzieś od boku, ewentualnie w plecy, to jest podstawa dla nas aktualnie. Huh! Trzy strzały musiał wyrwać aż. Dobra, ten szybciej. Dobra, przynajmniej cztery fragi weszły. Czy pięć, także jest ten plus. Tak naprawdę coraz bliżej do wyniku, który chcielibyśmy tu osiągnąć. Dobra. Gość już był chyba zbity tr- trochę. Dostałem w plecy w ogóle, od respa gdzieś. Ktoś od pleców mnie bił. Okej. Ciekawe. Jest duża szansa, że tutaj ktoś siedzi, ale przecież tu jest nasz. No ja już jestem po hełmie. No powiem tak, ja nie mam tak szans na blisko z gościem. Ale udało nam się go zestrzelić i dostaliśmy od razu przy okazji od innego gościa. Z poziomem niskim, ale z bronią bardzo mocną. Z one-shotową bronią niestety. I przeciwnik prawdopodobnie na górze? Nie, tutaj mógł być, na blisko, dobra, nieważne. Byle z góry nie dostać od razu strzała, to będzie git. Już będę to w ramach sukcesu tutaj sobie przypisywał, jak nie dostaniemy od razu. Super, super duper. Dobra, idziemy dalej. Dobra, w końcu, Jezu, tyle mi shotów poszło. Wszystkie obok, ale to przez ten, to jest przez ten release właśnie strzelania. Nie jest takie łatwe w strzelaniu, jak się wydaje po prostu. No ktoś ewidentnie tu wchodzi. Dobra, nieważne. Kurde, no w tym momencie! Gdzie goś mnie wyczaił? Gdzie on był?
A, no weszliśmy na tę górę i zostaliśmy zestrzeleni. Nie wiem, może czy to, czy to był chłop właśnie od pleców, który mi wszedł, czy gdzie. Ledwo weszliśmy, ledwo hitka udało nam się jednego oddać w przeciwnika i od razu zginęliśmy. Dobra, teraz kompletnie nie mam pojęcia, skąd walą. Prawdopodobnie gdzieś z góry. Nie, tutaj, dobra, na blisko był akuratnie chłop. Ten, który mnie zestrzelił. O, ten release będzie bił. Będzie mocno mnie tu denerwował. Chłop dostał kolejnego hitka. No powiem tak, strzeliłem pierwszym, dostał pierwszym, no, no ale on ma broń, która zdejmuje na strzała niestety, także to jest ten problem. W sumie tak nie dość, że ta M siedemset jest mocniejsza. Pięć, cztery strzały już wyrwał ten chłop, co jest? Pięć strzałów! Ile? Ile w tego chłopa można ładować? Co jest? Pięć trafień było w gościa. Dopiero na szóste umarł. No on się musiał podleczyć, no nie ma innej opcji, no. Jo dupie, ale nie dość, że M siedemset w tym momencie chyba na, wydaje mi się, że w wersji podstawowej jest bardzo podobna, w sensie nie dość, że zadaje więcej obrażeń, zada więcej obrażeń, jest szybsza, ma więcej ammo, w ogóle jest lepsza po prostu. Gość ubrał hełm, to dostał w kolano. Yy, nie wiem, właśnie, może opcja strzelania ludziom w ciało, ewentualnie w kolana gdzieś tutaj, będzie zadawała więcej obrażeń. Jest taka szansa. Trzeba będzie popróbować, jednak może ta głowa nie będzie tak potrzebna, jeżeli chodzi o strzelanie do przeciwników. Nie no. Patrzcie, zanim oddam drugi strzał, to mija na tyle czasu, że gość po prostu zrobi flika i mnie palnie z one hita. No masakra, ciężko jest, ciężko. Podstawowe, na szczęście powiem wam tak, jedyny, jedyny plus jaki widzę w tych ulepszeniach <clears throat> to jest taki, że one są tanie <clears throat> i, i tak na dobrą sprawę, jeżeli gracie w gierkę, jeżeli się logujecie do gierki codziennie, to dostajecie na tyle złota, że te podstawowe ulepszenia sobie zrobicie. Więc za darmo na dobrą sprawę ulepszycie sobie pewnie dwie, trzy bronie, z których gracie najczęściej. To jest ten plus, jedyny. Plus w minusie można powiedzieć, bo Ja dupia, dostałem już w plecy znowu. No nie, nie mogę strzelać się na dwie pozycje naraz. W sensie jak podchodzę na górę, gdzie jest przeciwnik i strzelam do gościa na dół od razu stamtąd, to no nie ma szans, bo ani jednego nie ustrzelę, ani nie ustrzelę drugiego niestety. Teraz my będziemy fragowani jeszcze gdzieś przy respie. Czyli coś, co robiliśmy na przeciwnikach wcześniej. No i proszę Państwa, myślę, że w tym odcinku to było na tyle. Mam wrażenie, że udało nam się zdobyć gdzieś w okolicy tych dwudziestu pięciu fragów. Mapa też nam nie sprzyjała aż tak dobrze. Także dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć!